No to kolejna część Let's Playa NieR. W poprzednim odcinku odwiedziliśmy Junk Heap i ulepszyliśmy naszą broń. Postęp, no, dość to było opłacalne, bo przyrost no, mocy broni jest zauważalny. Poznaliśmy dość smutną historię, no ale to jest NieR. W tym odcinku musimy się udać do wioski Aerie ponownie, gdyż, no, jak pamiętamy wcześniej, Popola dostała list od burmistrza Seafront, że w Aerie zalęgły się cienie, jest ich tam dużo. A jeszcze mamy niewyrównane rachunki z osobnikiem, z którym walczyliśmy. Walczyliśmy wspólnie z Kainem. Kaina, jak pamiętamy, bardzo skromnie odziana pani, używająca dość wulgarnego języka. No, na pierwszy rzut oka, sądząc po różnych obrazkach, artworkach, można by sądzić, że Kainen to jest kolejna w długiej linii osób, bohaterek płci żeńskiej w grach wideo, której głównym celem jest, że tak powiem kolokwialnie, świecenie buforami. Owca nie miała żadnych szans. No do jednego z sidequestów, które będę robił. Kolejna seria sidequestów, no niestety <laughs> się zbliża. Potrzeba dziesięć sztuk wełny, która no dropi wyłącznie z owiec. To jest dość logiczne to, co powiedziałem, jednak no nie można jej też kupić nigdzie. Wełna dropi raz na dziesięć, mniej więcej tak raz na dziesięć ubić, więc ważne, idziemy do Aerie, pamiętamy tę lokację, muzyczkę, cokolwiek inwazyjną, co nas tu czeka.
What are you doing here?
Thought you could use a hand.
You came to help me?
Yes, and I do believe that a heartfelt thank you is in order. Hmm?
Yeah, that's not happening.
What could have caused these shades to appear in such force?
I don't know, but they're all over the village, too.
Let's go. We need to find the sealed verse.
No. Gra nie traci czasu. I tak, pamiętacie w Drakengard wrogów, którzy odbijali magię? Po trafieniu ich magią, bo byli ubrani na czerwono, trafieniu ich magią odbijali nam tę magię w postaci jakichś zielonych żygów. To jest to samo. A zapiszemy sobie z gry. Albo i nie zapiszemy. A nasz dawny kolega.
Keep your guard raised.
I'll try to keep that in mind.
Rot in hell, asshole!
Did, did you just say what I think you said?
I'll tear your eyes out and piss in the sockets.
Lord, I have never heard such a thing. Kainé struggles. You must hurry!
Mam nadzieję, że tam nikt nie mieszkał. I tam też.
I'll take care of the boss. You worry about the rest.
Słyszeliście pana. Najważniejsze w poruszaniu się po tej lokacji to chcemy iść do szefa wioski, drabina na górę. Chcemy iść do tej platformy dużej, drabina na dół.
Get out, half-breed!
Spada.
You left these shades here!
T R P.
We don't want you! Just leave us in peace!
Not the friendliest town in the world.
You disgust us! You disgust us all! Don't you dare call yourself human!
Fajne nie jest zbyt długa na to.
Get out! Get out of our village!
Will you people please shut up and let her save your lives?
Don't defend me.
To do nas był ten.
Sorry to keep you waiting.
Is that a tank it's holding?
Is it filled with monsters?
Our new friend has a dangerous plaything.
We need to take out the tank first. You don't care what these people say about you?
No, screw 'em.
Siadło.
Damn it! Stop running.
I got this. Get up there and wait for him.
Okay, watch yourself.
Ponieważ to jest NieR, więc teraz mamy fragment Czymś w rodzaju Metroidvanii. Po co robić głupio, jak można zrobić mądrze?
Pursue the beast and finish it off!
Almost there! Once Kaine and I surround it.
No teraz żeśmy wpadli. Troszkę to nie wychodzi. Co to jest? W ten sposób najlepiej będzie.
This ends now, asshole!
We should join her.
Right.
O.
It can escape us no longer!
Aj.
I think you'll be a handy person to have around, Kaine.
I hate compliments.
<laughs> O H P.
Just try and keep up, all right?
Kaine na szczęście
Let me work on it.
twórcy gry wiedzieli, że chyba nie dadzą rady zrobić kompetentnego pomocnika. Dlatego nawet nie próbowali. Kaine ma nieskończoną ilość H P.
Kaine, it's me, Grandma. Oh, how you've grown.
Kaine, what's wrong?
Oh, it gladdens my heart to finally see you again.
Grandma?
Come, Kaine. Come to your grandma's side. You have been lonely for so, so long. So much pain, so much despair. Why go on living anymore, Kaine?
Is that it?
Hmm?
Are you done talking?
Kaine, don't speak to your grandma like that.
You're going to stop talking now. And then I'm going to walk over to you and very carefully extend my hand, reach into your chest, and pull out your fucking heart!
My grandmother would never say that. She'd never tell me to give up on life. Never! I spent my entire life searching for a way to avenge her death. She gave me the strength to deal with this goddamn mutant body. Do you know how long I've been like this? How much I loathe myself?
Mounting a last desperate offensive, I see.
That attack's bad news.
Now!
I'm on it! Kaine!
I think she intends to perish where she lies. And in truth, perhaps death is the greatest comfort we can offer her.
It's not your decision.
Hmm?
You don't get to decide who lives and who dies. She's a life with meaning and worth, and we're gonna save her. Everyone has something to live for. Even Kaine. Even Yona.
Perhaps you should save your pretty words for her instead of wasting them on me.
Grandma, can I rest now? I'm so tired.
Kaine, over here! Don't give up! You're stronger than that! Don't you dare give up now!
This woman is more trouble than she's worth.
That's it. Come on. You're going to live, Kaine.
Me, live. What for?
What?
I had my revenge. Now it's over.
Oh, now see here. This is rich.
Weiss!
We help you in some mad quest for vengeance, and now you think to bid us adieu. How can a fighter so skilled be cursed with such a thick head? A true warrior would fight. They would give all in the service of their friends.
Friends?
Yes. You and I are friends now.
Uh, see here, that was hardly the point.
Then what is the point?
Um...
Kaine, come fight with us.
Fool, you can't just invite her along. There are many issues that must be carefully weighed and considered. For example, how will she possibly affect our overall ability to...
Cram it, book.
to... Book! How dare you! I am Grimoire Weiss, wielder of arcane...
Weiss, then.
Do not abbreviate my name.
You're an ass, but you're also right. I need to live for something besides revenge.
Then you'll join us?
My swords need a true home. But you'll do for now.
No, nic nie mówiłem w trakcie tych scen, nie uznałem za stosowne, żeby istniała konieczność dodawania czegokolwiek.
Wrócimy jeszcze do wioski. Pierwszy mój komentarz jest taki, że no, tutaj, jak mówiłem w prologu, gra była wydana w dwóch wersjach. W wersji adresowanej na rynek japoński sterowaliśmy kolesiem dość młodym. No, do niego by pasowało tekst „Jesteśmy teraz przyjaciółmi”. No, tutaj nie do końca, troszkę to naiwnie według mnie wyszło, ale co z tego. Po drugie, Kaine, historia babci i Kaine, no, będzie opowiedziana z detalami w późniejszej części gry. Dlatego no, będzie bardzo długi fragment na ten temat, obiecuję. Jak widzimy, zyskaliśmy towarzysza, towarzyszkę, haha, która oprócz walorów estetycznych e, sama walczy sobie. Można jej właśnie te rozkazy różne ustawiać. Rzadko to się robi, ale się robi. Kaine będzie nam towarzyszyć, walczyć z nami. Ma potężne czary, ma nieskończone H P, podobnie jak Xenoblade Chronicles, które szczerze mówiąc ma fabułę dość podobną do strukturze do NieR. Klimat zupełnie inny, ale dobrze, nieważne. Nie spoilujmy tak przy okazji Xenoblade Chronicles. Kiedy się oddalimy, czy postać no, sterowana przez konsolę spadnie gdzieś, magicznie teleportuje się na właściwe miejsce. Mało realistyczne, ale zdecydowanie poprawia komfort grania. I ostatnia rzecz, Kaine wspomina o tym, że w swoim ciele, o tym, że jest traktowana jako potwór. Czy, żeby było wyjaśnić to dokładniej, nie chodzi o to, że jest opętana przez cień. Nie o to chodzi. O co dokładnie chodzi, to nie jest wyjaśnione w grze. Jest wyjaśnione, tak jak w Grimoire Nier, jest dosadnie powiedziane, o co, o co z, tą, z tym ciałem Kaine chodzi. Ale to zostawię na fragment, w którym y, będzie cała historia skoń... No właśnie.
Tak więc o Kaine będzie, będzie jeszcze dużo. Tutaj widzieliśmy sprytne, fabularne uzasadnienie <laughs> braków budżetowych. Kaine nie wchodzi do miasta, do wioski, do... <clears throat> Tak więc no, nie musiano robić interakcji. Interakcje między Weissem a Kaine muszą nam wystarczyć. Z tym, że no, są też miasta, do których Kaine wejdzie, ale też nie będzie się za bardzo zadawać z innymi ludźmi. I do jednego takiego miasta zaraz się udamy, do miasta Fasad, miasta na pustyni. Czy ktoś, kto grał w Nier Automata, pamięta? No powinien dotrzeć na pustynię, bo to jest blisko początku gry. Hmm. Hmm. W każdym razie kolejny przystanek, pustynia i miasto Fasad. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku Let's Playa Nier.